Siemanko kochani, witam serdecznie w kolejnym odcinku. O, tak słowem wstępu, no dzisiaj kurde o dziwo godzinki pod rząd mam, więc chociaż tyle dobrze. I tak, no za-, zalogowałem się standardowo, minuta minęła, lecę już, y, zgarnąć pierwsze zamówienie. Yy, McDonald's, yy, więc no klasyka w zasadzie. I tak, no zobaczymy, co dzisiejszy dzień przyniesie tak naprawdę, nie? Nastawienie, kurde, no nie jest takie najgorsze, prawdę mówiąc. Ostatnio pojedyncze godziny, no niezłą kasę przynoszą. E, na całodniowym też było spoko w sumie. Więc może to jakoś tam się coś tam bujnęło lepiej. No zobaczymy, zobaczymy. Kurde, nawet nie głupi ten kursik w ogóle wpadł, nie? Tak nie patrzyłem. Niby daleko, ale z drugiej strony no byłem obok, więc coś za coś, nie? No ale pięć kilometrów muszę przejechać. Na szczęście prosta droga. Jak się domyślam, po miejscowości też to będzie chałupa. Więc nie powinno być większych problemów. E, tak, ogólnie wam powiem, że coś kurde nie widać w ogóle, żeby ktoś tam śmigał z torbami. To zresztą widać po godzinach, które są jakby, e, dostępne, no nie? Tak naprawdę. Standardowo, no więcej jest tych godzin w ciągu dnia, gdzie nie jeżdżę, no ale jak widać popołudnia też się udaje złapać. Zobaczymy, kurczę, na jak długo. Dobra, pierwszą dostawę mamy z bani. E, ponad piętnaście złotych jakoś. Także nieźle, nieźle. I teraz wracam do mojej ukochanej Biedroneczki. Dobrze, że mam daleko, bo kurde, czekanie tam jest nieuniknione, nie? No to raczej rzecz oczywista. No ale teraz mam zdecydowanie więcej czasu na ogarnięcie tego. <laughs> Pod warunkiem, że... No właśnie. Że nie zaczną zbierać tego zamówienia dopiero jak przyjadę, nie?
Bo tak też się zdarzało, jak dobrze wiecie ci, którzy oglądają, że takie sytuacje no niestety dosyć często mają tam miejsce. Ale nic, no co, czekam na świateło i jadę, no. Najwyżej będę czekał pod Biedrą. <laughs> No dobra, w trakcie drogi, kurde, stwierdzili, że zamówienie już jest gotowe, więc ciekawy jestem. Bo właśnie dojeżdżam. No w zasadzie z tą Biedronką to bez większego zaskoczenia, tak prawdę mówiąc, no. Czekałem, tak jak mówiłem, że będę czekał, no to czekałem chyba no z dziesięć piętnaście minut jakoś. Co mnie w sumie też nie cieszy z drugiej strony, bo kurczę, no wiadomo, przez ten czas mógłbym sobie coś tam innego zawieźć, no ale finalnie zmienili mi zamówienie. Więc jedyne dobre z tego, że po prostu zamiast bliskiego kursu, no to mam nieco ten, nieco dalszy, bo do Milanówka. Jadę, już nawet wiem gdzie w zasadzie. Adres powtarzalny dosyć. <laughs> Także chwila, moment się śmignie. No tyle, że no mówię, no tych piętnastu minut trochę szkoda. No ale mam nadzieję, że jak tak dłużej będzie z tą Biedronką, to że ona sa-, że sama Glovo zauważy, że to no nie hula tak jak powinno, nie? No bo jednak nie oszukujmy się, no takie markety, no to jednak tam zawsze jest deficyt pracowników, więc dorzucanie jeszcze więcej dodatkowej roboty, no to wiadomo jak to wychodzi finalnie, nie? No i też mam nadzieję, że kurierzy, którzy czekają, to zgłaszają to, że mimo że są pozaznaczane te zamówienia, no to no niestety rzadko kiedy zdarza się, żeby było gotowe, nie? Szczególnie, że to poprzednio, które miałem, znaczy to, które miałem pierwotnie, no to było w sumie nieduże, tam zgrzewka wody i tam, nie wiem, z dziesięć produktów. No to w zasadzie no nieduże, nie? Ale dopiero jak przyjechałem, no to poszli sprawdzić, czy to w ogóle ktoś robi, nie? A w międzyczasie jeszcze ta sama osoba robiła to, które teraz zgarnąłem, więc no co tu dużo gadać. Się trochę rozgadałem, więc zawijam tyłek i lecę do Milanówka. No i mamy to dostarczone. E, tak, tutaj lekko ponad dwie dyszki wpadło. Więc no, odległość niedaleka w sumie. A hajsik dosyć konkretny. Kurde, teraz muszę gdzieś tu cholerka wykręcić. Wydaje mi się, że tutaj w bramie to wykonam. Na razie chyba jeszcze nic mi nie wpadło. A już myślałem, że mi wpadnie <laughs> to z Biedronki, które miałem pierwotnie. Ale jednak jeszcze nie. Zatem czekam na zamówienie.
Się kurde pchają. Swoją drogą też tu pozostawiane, kurde. A nic, no dobra, jak mówiłem, wracam i czekam na kolejne. Pewnie niebawem wpadnie. Lekko się kurczę przeliczyłem, że na powrocie mi coś wpadnie. I cholerka tym oto sposobem, no po jakichś no dobrych dziesięciu czy piętnastu minutach wpadł mi odbiór. Jak stałem na maku, nie? No wiadomo, że nie będę jeździł i się kręcił bez sensu. No ale maczek zgarnięty. I jadę z dostawą, w sumie też nie jakoś tam daleko. No ale kurczę, no w zasadzie to już pół godzinki w plecy dzisiaj, no. Co by nie było. Hajs z tego pewnie też nie będzie jakiś ogromny, jak się domyślam. Powoli zbliżam się na miejsce dostawy, ale tak coś mi się kurczę wydaje, że, że ja już tu bywałem pod tym adresem. Ale jak najbardziej mogę się mylić. Chociaż wydaje mi się, że nie. Jednak się nie myliłem, e, już tam dostarczałem niejednokrotnie. E, tak, hajs no jakiś ogromny nie był, no bo tak zgarnąłem to z miejsca, więc tutaj ponad dwanaście złotych tylko lekko. Kurczę, tak fajnie się zapowiadało, a no niestety to wszystko tak szybko oklapło, nie? Bardzo długo czekałem i w sumie dostałem dlatego, że inni przepisują, bo nie biorą tych krótkich kursów, nie? No ja tam nie widzę z tym problemu, żeby sobie gdzieś tam bliżej podjechać, no ale kto co woli, nie? Jak im jest szkoda w ogóle odpalać samochodu, to ja nie wiem, po co oni tu jeżdżą. Nie jeżdżą od dzisiaj, znają realia, że tu nie będzie kuźwa po pięćdziesiąt złotych za każdy kurs, nie? No ale co kraj to obyczaj, no. A ja tu już sobie śmigam do centrum w zasadzie i praktycznie jeszcze tylko godzinka została, więc o, szału nie ma na obecną chwilę, no tyle fajnie, że jakieś tam napiwki wpadają, nie? Więc zawsze tam parę złotych więcej. No ale ogólnie się podejrzewam, że no taki słabszy dzień będzie. Niestety.
Poprzedni maczek to już w ogóle dostarczony jest. E, tam wyszło w ogóle tam, kurczę, niewiele, tam dziewięć pięćdziesiąt, jak dobrze pamiętam. Ale jeszcze teraz tak, już kolejny odbiór zgarnąłem. Kepsika. Chwilę tam poczekałem, no ale to wiadomo. I będę tak, będę jechał, no ale oczywiście najlepiej by mi było pojechać w lewo, gdzie nie mogę i, i teraz muszę sobie strzelić kółeczko. No to też nie będzie jakiś za daleki kurs tak naprawdę, więc no co tu dużo gadać. Jest już po dwudziestej pierwszej, więc ostatnia godzinka i... Znaczy nawet nie cała. <laughs> Wynik będzie, podejrzewam, słaby. No ale trudno. Takie dni jak najbardziej też bywają. Co również mogliście to dostrzec, jak, jeżeli oglądacie, nie? A jeżeli oglądacie od przypadku do przypadku, to nie wiem, kliknijcie sobie suba na przykład, czy coś, nie? Wiadomo. Wtedy będzie na pewno łatwiej. <laughs> No i mamy kolejne zamówienie dostarczone. A tutaj też, no, stawka niewielka, no niestety. <laughs> Blisko było i z odbiorem, i z dostawą, więc lekko ponad dyszka. No i czterdzieści pięć minut do końca, zatem czekamy, co tu się dalej wydarzy. Się nie spodziewałem, kurczę, jeszcze coś mi wpadło. <laughs> Pół godzinki do końca i po odbiór do Maka. Ja się kręcę w okolicy, wiadomo. Daleko jechać nie muszę. Dostawa też będzie <laughs> bardzo blisko. No ale lepsze to niż nic, nie będę wybrzydzał. Jak inni. <laughs> No i lecę sobie z tą dostawą. Tam ze dwa kilometry mam w sumie. O, tylko tak, kurde, adres mnie zastanawia, bo niby kojarzę. A ja nie wiem, czy to nie będzie do szpitala dostawa, cholera. No kurde, ja nie lubię dostaw w takie miejsce, ja pierdzielę, bo to jest więcej zamieszania niż to warte. No ja mam nadzieję, że się mylę i to będzie chociażby blok, nie? Ale znając moje szczęście, są to wiadomo. Zaraz się w zasadzie przekonam, więc póki co zostają domysły.
A zaraz będzie pewność. No jednak się nie myliłem, kurczę, że z, z tym szpitalem, więc musiałem gdzieś tam z boku zaparkować, bo nie chcę mi się z tymi biletami później pieprzyć i tak dalej. A jak chwilkę sobie przejdę, czas zleci, bo już i tak nie podejrzewam, że cokolwiek wpadnie, więc no wiadomo jak to jest. Dobra, mamy to dostarczone. O, za ten kursik, a, coś koło trzynastu złotych, więc szału nie ma, z drugiej strony tragedii też nie ma. Parę minut jeszcze gdzieś tu postoję i zawijam do domu, bo tak raczej liczyć nie ma na co. Więc za chwilę tam podsumowanie wleci. Dobra, kończymy, kochani, ten dzień. Pora na krótkie podsumowanie. Trzy godzinki, nie wiem, czy mówiłem na początku, czy nie. Na liczniku finalnie dziewięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt, jak dobrze pamiętam. No, czyli blisko trzydzieści jeden złotych no, na godzinkę. Tragedii nie ma, aczkolwiek no, na początku zapowiadało się, że będzie lepiej. <laughs> Tak, co do paliwka, nie wiem, nie wiem czy ze dwadzieścia złotych policzyć, bo naprawdę no dużo się dzisiaj nie najeździłem mimo wszystko, nie? I tym miłym akcentem, kochani, kończymy. Dzięki za obejrzenie. Pamiętajcie o aktywności, możliwości rejestracji, o możliwości wsparcia i tak dalej, i tak dalej. Dzięki za obejrzenie i do następnego. Siemaneczko.